Witam, witam. <clears throat> Dzisiaj chciałem wam pokazać chropiatkę lejkowatą. Jest trochę rzadsza niż e, chropiatka pospolita, też występująca w lasach iglastych pod sosnami. Zobaczcie, co wam chciałem pokazać. Tutaj jest taki ładny owocnik, duży, ale chciałem wam pokazać na jednym owocniku, jak ona wygląda. Zobaczcie, ona ma trzon. Jak chropiatka pospolita tego trzonu nie posiada. Przyrasta praktycznie bezpośrednio i takie kwiaty tworzy. Zobaczcie. Że ja wam to jeszcze pokażę na zbliżeniu. Widzicie trzony. Spód taki ciemny. <clears throat> Tu macie większy owocnik, gdzie tych kwiatów jest naprawdę sporo. I tu kolejna chropiatka z trzonem też wyraźnie widocznym. Ja wam to jeszcze może teraz tutaj pokażę na tym owocniku większym, że tutaj ewidentnie widać trzony. Zobaczcie. Chropiatka lejkowata. To jako ciekawostkę, bo przy wyjściu z lasu udało mi się to jeszcze trafić. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć, pa.